Pamiętajcie, a jak kiedy, kiedyś będę nagrywał na YouTubie, a jak na skejcie skłócę się z rodzicami, że mają uważać na dziecko. Nie będę nagrywał, jak się kłócą, będę nagrywał, jak powiem do tamtego pana, że może uważać na małe dziecko, że nikt go nie potrącił. I, te, i też będę, będę nag, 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 nagram też, jak może skoczę z bowla, też może nagram. Może też, też nagram, jak wypróbuję rurę. Może też nagram, jak zjadę ra-, z rampy. Może nawet z-, nagram też, a jak z rampy nawet skoczę. Kry-, tylko Krystian by z rampy spadł, tylko ja mogę, tyl-, tylko ja, tylko ja mogę wypaść z skutera. Z rampy nie mogę wypaść. Kr-, Kr-, Krystian tylko z skutera mo-, nie może wypaść. Tylko może wypaść z skutera Dominik. Krystian może z, ra-, z rampy wypaść, Dominik nie. I nagram też, a jak robię e-tripa. A jak e-tripa robię. Dajcie też tyle łapek w górę, subów, komentarzy, piszcie innymi filmami też. Którym będę rapował, który Bedragiara Petodoralna, wielka, wielka brajda. Młodzież jest osiedla malolaty i młodzieży hulajnogi, rowery, blanty i rowery, blanty i rowery. Skate park, skate park, skate park, skate park. Fajne dziewczyny na skate parku są, fajne laski. Na skejcie są fajne laski, jestem Dominik, o tym dobrze wiem. Zrób e-tripa, zrób e-tripa, zrób e-tripa, zrób e-tripa, zrób tyklisa, zrób e eklis, ty, ty, tyklis, ty, tyklisa, zrób eklis. Eklis czy tyklis? A, tak samo jak na skejcie. I zrób te whipa, może te, może te. Też nagram na YouTube, a jak whipa się nauczyłem. I whipa, whipa, zrób whipa, dawaj whipa, whipa. Dajcie tyle łapek w górę, subów, komentarzy, piszcie o mnie. Hejo, widzimy się w kolejnym odcinku.